No, pokażę Wam jeszcze tutaj wężownicę, jak elegancko wygiąłem. Pokażę Wam, jak to wygląda od góry. Od góry wygląda w ten sposób, o. Nie ma tutaj ani jednego miejsca, gdzie by ta wężownica w jakiś sposób się, się po prostu spłaszczyła. Jest elegancko wygięta po prostu miedziana rura. Zobaczcie, jak to zajebiście wygląda. Woda sobie przez to będzie płynąć do góry, będzie się ogrzewać. Po prostu robię takie ogrzewanie, nie? No. I tu będzie wypływać, więc tak to wygląda. Patrzcie, jakie to jest piękne, nie? Jak to zrobiłem zajebiście, nie? Po prostu zajebiście. A w sklepie mi mówi gościu, kurde, że się nie da. Że nie wygnę wężownicy piętnaście milimetrów. Nie zrobię z tego wężownicy z rury piętnaście milimetrów ee, poniżej dwudziestu pięciu centymetrów, trzydziestu centymetrów, a ja zrobiłem z osiemnastu i pół. Trzymajcie się i akurat tak zrobiłem, żeby było, zobaczcie, pod tym jest, nie? Nad, nad palnikiem centralnie.